Nareszcie w tym sezonie przyszła zima, więc wybraliśmy się na Łysą Górę w składzie następującym.
Ja, Ewa, tato i dziadek, który będzie ze mną komentować wyjazd.
Oh no, you need my baby.
Mam nadzieję, że się będzie Państwu podobać.
No to się okaże, bo tu widzę na samym starcie Maciek dłużyzny porobił straszne.
Oh,
No tu jedziemy, śniegu coraz więcej, im bliżej Łysej Góry, droga coraz trudniejsza, dojazdowa.
it's
O, wreszcie z okien samochodu widzimy Łysą Górę.
A wreszcie ja mam trudność podchodzenia.
it's for
No Maciek podchodzi i co chwilę wypoczywa. O, tu już na sankach musi wypocząć, bo się osłabił. Tutaj Maciek na tle panoramy górskiej.
it's for you.
O, na horyzoncie już widać schroniska.
I love you. The heart
A to już na samym szczycie. Zresztą
and the cake is alive.
ten mały punkt widzicie? Ten budynek to jest restauracja, w której zjadłem frytki. Niam, niam.
The heart und die Mutter fire.
A tu tata Maćka i Ewa jeżdżą na nartach i na wyciągu i z góry zjeżdżają.
Meine Mutter ist falsch.
A tu Ewa się wywaliła, o brawo. A tu zdjęcia zrobione
This is me.
na szczycie koło restauracji.
Follow me.
A tu Maciek walczy ze śniegiem.
Tutaj walczę na głębokim śniegu przede wszystkim.
Meine Mutter.
No, cóż by tu można powiedzieć, walczę.
This is for you.
No i kto... Wygrałem!
This is for me.
Nie, śnieg jest silniejszy ode mnie.
This is for you.
A tu dziadek jest.
Go. I love you.
A tu Maciek.
This is
A tutaj ja...
A tu Maciek się wygłupia.
my
No jedź!
A tu jeżdżę na sankach.
life. This is my life.
No jedź! Nie brzuchem w dół, tylko na brzuchu na sanki.
This is my mood.
No to dużo słowo zjeżdżamy, bo takie zjeżdżanie, pożal się Boże, co chwilę się zatrzymuje.
Das ist meine Familie.
Pełne portki strachu chyba.
Das ist meine Geschwister.
To wreszcie teraz już do zobaczenia wkrótce. I mam nadzieję, że się Państwu film podobał, bo on jest naprawdę taki, jest super.
Das ist Hallo.
My męczyliśmy się, no naprawdę super. Pozdrawiam, Maciecie.